Stan naszej wiedzy i doświadczenia. Jest niepełne, jeśli nie jest poparte stosownymi cechami naszego charakteru. Taką prawdę wyznał generał Mariusz Zaruski, kiedy pisał: Nie po to marzłem i mokłem na pokładach, aby z was zrobić sportowców, lecz po to, by kształtować wasze charaktery. O tym, czy jesteśmy żeglarzami, świadczą zarówno nasze poprawne manewry, wygląd jachtu, nasz stosunek do przyrody i środowiska, do kolegów żeglarzy, jak również przestrzeganie wszystkich pisanych i niepisanych zwyczajów żeglarskich. Nasi nauczyciele wpoili w nas te cechy. Nowy port jachtowy będzie wizytówką miasta i godnym miejscem rekreacji dla nas i naszych gości. Powstał dzięki pracy wielu miłośników morza i żagli. Dziękujemy Wam za to. Leonid Teliga powiedział: można kochać powietrze, można kochać morze, ale widok skrawka twardej ziemi własnego portu raduje oczy. Trzymajmy się morza.
Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, proszę wprowadzić młodzież na dezety wraz z gośćmi.